Nieważne, jak dużo poświęciłeś czasu jakiejś osobie, czy można powiedzieć, że pracy, czy swoim projektom, zawsze musisz być gotowy do zmiany. Normalną sprawą jest, że czasem po prostu czujemy się wypaleni i na przykład już czujemy totalnie, że nie, nie wrócimy do tej osoby, nie, nie wrócimy do tego projektu. No i to jest czasem totalnie normalne i musimy być na to przygotowani. I czasem wiadomo, na przykład masz kryzys związku i nie wiadomo, może 5 lat byłeś, 10, 20, no to pierwsza sprawa, spróbuj to wiadomo naprawić, pogadać, to jest jakby najlepsze, co możesz zrobić, a potem jak już czujesz, że nie, ty na przykład tego w ogóle nie czujesz, no to nie ma potrzeby i nawet to jest niewskazane, aby ciągle przebywać z tą osobą, ale potem na przykład w myślach mieć strasznie negatywne myśli o tej osobie, albo być niemiłym dla tej osoby. Nie, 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 lepiej już po prostu odejść i powiedzieć, wiadomo, jak wygląda sytuacja i po prostu można powiedzieć, to zmienić. I tak samo w pracy, nieważne, czy pracowałeś 10 lat, 15 czy rok, jeśli czujesz się totalnie wypalony, no to przemyśl zmianę. No bo po co być nieszczęśliwym i potem się męczyć? Nie ma w ogóle sensu. Lepiej to po prostu zmienić. Najpierw wiadomo przemyśl, żebyś podjął decyzję świadomą, no bo nie ma co tak wiadomo impulsywnie, że nagle jest taki impuls i my zmieniamy całe nasze życie. No nie, to jest bez sensu. Musisz totalnie rozważyć i to tak rozważyć przez, nie wiem, tydzień, dwa, a nie na przykład jeden wieczór, bo to będzie po prostu za mało. I tak samo wiadomo, no po prostu zawsze bądź gotów do zmiany, nieważne co by się działo, nieważne ile czasu komuś poświęciłeś czemuś, bo często tak myślimy, że o, ja na przykład tą osobę znam 10 lat, no to ja już z tą osobą muszę być kolejne 10. No nie, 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 to tak nie działa. Może w twojej głowie tak to działa, ale niestety potem będziesz bardzo nieszczęśliwy. Ale pamiętaj, często też właśnie na przykład przy nauce, czy w pracy, czy nawet przebywaniu z tą osobą, po prostu czasem czujemy taki dyskomfort i taki można powiedzieć, że chwilowy właśnie ból, ale on zniknie. On potrafi zniknąć, jednakże musisz właśnie go rozróżniać. I właśnie dlatego mówię, że tydzień albo dwa musisz tak jakby to wszystko przemyśleć, na przykład, nie wiem, pisać plusy i minusy, wady, zalety i potem zdecydować, czy jeśli przez cały tydzień będziesz pisał wady, no to myślę, że trzeba to zmienić, ale jeśli będzie tam więcej zalet, to musisz przeczekać ten okres i serio, sam musisz być świadomy i wszystko będzie dobrze. Nikt za ciebie tej decyzji nie podejmie. Cześć!